Panie ministrze, szanowni państwo, muszę powiedzieć, że jestem dosyć stremowany. Pierwszy raz występuję w takiej sytuacji jako szef tak dużego konsorcjum. Na początku chciałem podziękować bardzo w imieniu całego naszego konsorcjum, wszystkich nas za to, że konkurs i projekt W I B w ogóle się odbył. Dla nas to jest niezwykle ważne, że dzięki temu możemy, będziemy mogli prowadzić badania na skalę, której sobie wcześniej po prostu nie mogliśmy wyobrazić. Że dzięki temu konkursowi, dlatego chciałem bardzo podziękować panu ministrowi, wszystkim innym osobom, które się zaangażowały w organizację W I B A, Portowi, sieci Łukasiewicz. Nasz projekt nazywa się Horyzont Doskonałości w zastosowaniach matrycowego R N A w immunoonkologii. To jest projekt, którego ja jestem liderem, natomiast on się składa z wielu naukowców, wielu grup badawczych, jak już powiedziano, z kilku różnych ośrodków naukowych. I nasz kluczowy personel, bo tak jest to w nomenklaturze W I B A nazwane, składa się z badaczy z naszego instytutu, Międzynarodowego Instytutu Biologii Molekularnej i Komórkowej. Jest krystalograf, ekspert od badania białek i enzymów Marcin Nowotny, jest pani profesor Marta Miączyńska, która jest ekspertem od biologii komórki. Ja później powiem, dlaczego to jest takie ważne. Mamy dwóch chemików, ekspertów od chemii R N A, od tworzenia nowych modyfikacji R N A, Jacka Jemnitego i Joanny Kowalskiej. Mamy dwóch immunologów, ekspertów od immunoterapii, profesora Jakuba Gołąba i profesora Dominikę Nowis. I mamy chemika, eksperta od analiz fluorescencyjnych, który będzie bardzo ważny w celach analitycznych naszego projektu, profesor Robert Hoły z Instytutu Chemii Fizycznej. Chcę powiedzieć, że ja sam jestem biologiem R N A. Nie przeprowadzałem żadnych wdrożeń, ale w naszym konsorcjum są ludzie, którzy mają naprawdę doświadczenie w komercjalizacji wcześniejszych swoich wyników badań. Są to ludzie, którzy zakładali startupy, są to ludzie, którzy byli w stanie stworzyć coś, co miało prawdziwą wartość komercyjną. Ale zanim opowiem o naszym projekcie, chciałem powiedzieć parę słów o tym, jak zmienia się rynek leków na świecie. Że teraz mamy globalną zmianę całego rynku, rynku farmaceutycznego, który już od kilku lat się zmienia. Dawniej zdecydowana większość nowych leków, czy leków, które przynosiły duży przychód, czy były ważne w terapii dużej ilości osób, to były drobne cząsteczki, które powstały w wyniku klasycznej chemii medycznej. Ale w tej chwili Większość wysoko sprzedających się leków na świecie są to leki tak zwane biologiczne. Są to leki, których podstawa wywodzi się z biologii molekularnej. Jest to naprawdę wspaniały czas dla biologów molekularnych, którzy dotąd badając rzeczy podstawowe, teraz mogą swoją wiedzę wykorzystać przy nowych potencjalnych terapiach. I tak niedawno jeszcze, w zeszłym roku, czy w dwa tysiące dwudziestym, czy dwa tysiące dziewiętnastym, główne leki biologiczne to były przeciwciała. No w tej chwili mamy nową transformację rynku farmaceutycznego. Powstały nowe rodzaje leków. Są to leki oparte o technologię m R N A. I nasz projekt właśnie dotyczy technologii m R N A. Ja chciałbym powiedzieć parę słów o tej technologii. Otóż m R N A, informacyjne R N A są to cząsteczki, które kodują białka. Białka są naszym podstawowym budulcem. Właściwie wszystko, co się dzieje w komórce, jest dzięki białku. I my sami produkujemy nasze endogenne R N A, ale od niedługiego czasu nauczyliśmy się również produkować je in vitro takiej jakości, żebyśmy mogli je używać jako leki. Musimy je w ten specjalnie zapakować, musi być specjalna formulacja, ale mogą one dotrzeć do komórek i w komórkach mogą być produkowane białka. I tak jak szczepionki m R N A, które są przeciwko kowidowii, kodują białka koronawirusa, dzięki którym tworzymy odpowiedź immunologiczną. Możemy też prowadzić immunoterapię nowotworów, kiedy, ponieważ nowotwory zawierają wiele różnych mutacji, produkują białka, które normalnie nie występują w komórce, ale kodując takie neoantygeny nowotworowe możemy pobudzić układ odpornościowy do walczenia z nowotworem. My w naszym konsorcjum mamy pewnie też innowacyjne pomysły do tego, w jaki sposób co innego możemy kodować w tych szczepionkach m R N A, żeby czy prowadzić immunoterapię nowotworu. Również leki oparte na m R N A mogą na przykład być sposobem terapii chorób dziedzicznych, kiedy brakuje jakiegoś enzymu i możemy go dostarczać w jakichś dawkach co jakiś czas, żeby leczyć ludzi. Czy możemy produkować przeciwciała terapeutyczne, bo może to być dużo bezpieczniejsze dla organizmu i nie, nie indukować nieprawidłowych rzeczy. I chciałem też powiedzieć, że wynalazki naszych kluczowego personelu Jacka Jemielitego i Joanny Kowalskiej już są w tej chwili wykorzystywane do prób klinicznych immunoterapii nowotworów. Więc nasze konsorcjum ma również doświadczenie w próbach komercjalizacji właśnie metodologii opartej na m R N A. Ale metodologia m R N A jest nowa i zawiera cały, jest cały szereg problemów technicznych, które można, można je w znaczący sposób poprawić.
Wynika to z tego faktu, że cząsteczki m R N A normalnie kodują białka w danym momencie w jakimś konkretnym celu i w związku z tym są niestabilne. W związku z tym, żeby dane terapeutyczne m R N A żyło dłużej, musimy prowadzić różnego rodzaju modyfikacje. W przeszłości Jacek Jemielity i Joanna Kowalska zajmowali i m R N A, liniowe m R N A, normalne m R N A jest szczególnie na końcach protegowane przed tym, żeby nie być zdegradowane. Na pięć końcu ma czapeczkę, na trzy końcu ma ogon poli A. I modyfikacje tych końców mogą spowodować zwiększenie stabilności. A, ale nasz projekt i w naszym projekcie postaramy się z jednej strony opracować lepsze technologie produkowania m R N A dla celów terapeutycznych i zastosować je do innowacyjnej terapii nowotworów. Ten proces jest długi, mamy różne podejścia, będziemy prowadzić bardzo dużo różnych badań. Z jednej strony będziemy chcieli poprawić stabilność i efektywność liniowych m R N A, prowadząc pewne modyfikacje, które nie chciałbym w tej chwili szczegółowo opowiadać. Z drugiej strony mamy pewne pomysły, w jaki sposób poprawić m R N A, które są koliste, ponieważ m R N A można tworzyć koliste m R N A, które wtedy są stabilniejsze, dlatego że większość degradacji R N A zachodzi od końca. No tak funkcjonują komórki eukariotyczne. Będziemy również optymalizować sposób, w jaki to m R N A jest zapakowane w nanocząsteczki, sposób, w jaki jest dostarczane do organizmu. Ale bardzo ważnym aspektem naszej działalności będzie część analityczna. My musimy zobaczyć, w jaki sposób nasze modyfikacje działają, dlaczego są lepsze, czy nie są lepsze. W związku z tym będziemy badać je in vitro, będziemy analizować ich czystość, będziemy wprowadzać je do komórek, będziemy wprowadzać je do organizmów modelowych i patrzeć, w jaki sposób która droga naszego działania będzie poprawiała ich jakość. I wreszcie mamy nowe pomysły, innowacyjne pomysły, co ma być zakodowane w tych lekach do immunoterapii nowotworów i wierzymy głęboko, że to poprawi, otworzy nowe możliwości terapeutyczne. I chciałem na koniec powiedzieć, że jedną taką bardzo ogólną rzecz, że po prostu naprawdę jesteśmy o tym przekonani, że terapeutyczne m R N A są przyszłością leków biologicznych, że to otwiera zupełnie nowe możliwości. I dla badacza R N A, ja jestem biologiem molekularnym zajmującym się degradacją R N A, to jest naprawdę fascynujący okres. Podobnie dla nas wszystkich, naszych wszystkich członków konsorcjum, ekspertów w innej dziedzinie, jest to ten moment, to pięć minut, które można zrobić coś naprawdę bardzo ciekawego. Nasze konsorcjum skupia w zasadzie wszystkie niezbędne ekspertyzy, żeby, żeby prowadzić takie badania. Czyli mamy biologów, ja jestem biologiem, na przykład Marcin Nowotny czy profesor Magda Miączyńska, mamy chemików, ekspertów od chemii R N A, Joannę Kowalską i Jacka Jemielitego, mamy lekarzy, immunologów, Dominikę Nowis, Jakuba Gołąba, mamy chemika fizycznego Roberta Hołysta, który pomoże nam w pewnych analizach niezbędnych do przeprowadzenia naszych działań.
To, co może też warto sobie powiedzieć, że ponieważ rynek terapeutyków m R N A jest ogromny, to nasz projekt nie musi wyłącznie doprowadzić do terapii, która będzie komercjalizowalna, ponieważ każde ulepszenie technologii m R N A będzie mogło być wykorzystane przez innych w jakichś innych terapiach rozwijanych przez innych i wierzymy, że nam się to może udać. Również terapie wymagają również an-, narzędzi analitycznych i tak naprawdę pewne narzędzia analityczne, które rozwiniemy, też będą poten-, miały potencjał być może komercjalizacyjny. I na sam koniec chciałem powiedzieć, że nie wiem, czy to jest dobre słowo historycznie, ale jeśli przyjrzymy się polskiej biologii również na przestrzeni ostatnich lat, to właśnie biologia R N A stoi na bardzo wysokim poziomie. Jest wiele ośrodków badawczych w Polsce, które prowadzą na najwyższym światowym poziomie badania dotyczące biologii R N A. Z zagranicy osoby, które były na stażach zagranicznych, przyjeżdżają do Polski prowadzić badania dotyczące R N A, ponieważ nasze środowisko naukowe jest stosunkowo duże. I właśnie biologia R N A również jest specjalnością naszego instytutu. I do nas również coraz więcej osób chciałoby z nami prowadzić badania na ten temat, natomiast no akurat my w tej chwili mamy duże problemy lokalowe i to ogranicza nasze przyszłe możliwości badawcze. Dziękuję pani, Państwu bardzo i no, jesteśmy bardzo podekscytowani, że mamy nadzieję, że będziemy mogli prowadzić takie fascynujące badania i mamy nadzieję również, jesteśmy głęboko przekonani, że mają one potencjał prawdziwej komercjalizacji. Dziękuję bardzo.